Co sprawia, że jedne gry wyścigowe angażują nas bez reszty? Pokonywanie zakrętów powoduje gęsią skórkę, a mijanie przeciwników ogromną satysfakcję. Natomiast inne z jakiegoś powodu nużą i nie potrafią przykuć naszej uwagi. Czy chodzi tutaj o mało wciągające tło fabularne, nierealistyczną grafikę, kiepski dźwięk, a może po prostu pojazdy poruszają się zbyt wolno? No cóż. Moim zdaniem kwestia stworzenia udanej gry wyścigowej jest o wiele bardziej skomplikowana, niż mogłoby się wydawać, a ilość subtelnych detali odgrywających tu kluczową rolę jest mocno niedoceniona i to głównie przez samych deweloperów. Ci wprawdzie są niejednokrotnie świetnymi fachowcami, ekspertami od silników gier, ale odnoszę wrażenie, że popełniają jeden, jakże poważny błąd.
Okay, let's aim to place in front of Vega.
Wydaje mi się, że nie rozumieją, co jest istotą takich gier i nie potrafią uchwycić ich duszy. Co interesujące, widzieliśmy w przeszłości wiele pięknie wyglądających tytułów, jak choćby nowy Grid, kilka ostatnich Need for Speedów, a nawet Forza Horizon pięć, które wprawdzie prezentują się świetnie od strony graficznej, szczególnie Forza, której świat wygląda wręcz obłędnie. Jednak pozostawiają one wiele do życzenia w kwestii tego, co powinno być tu na pierwszym miejscu dobrze zaprojektowane, a więc poczucia prędkości. No dobrze, ale część z Was może powiedzieć, że jakim cudem uważam, że w grach wyścigowych brakuje poczucia prędkości, szczególnie w takim Gridzie czy Need for Speedach, gdzie przecież pędzimy aż nienaturalnie na złamanie karku. No właśnie, niby pędzimy, ale emocji w tym tyle, co przy pchaniu wózka z Lidla. Okej, zanim jednak fani Need for Speedów obrzucą mnie pomidorami, pozwólcie, że przeanalizujemy sobie na spokojnie kilka kwestii, bowiem wydaje mi się, że i te gry mocno zyskałyby na atrakcyjności, gdyby ich twórcy podeszli do tematu nieco inaczej. Zacznijmy więc od widoku z kokpitu i tego, czym jest poczucie prędkości w ogóle. Za wyznacznik i absolutny punkt wyjścia niech nam posłuży prawdziwe nagranie z kasku kierowcy rajdowego. Przed wami efektowny przejazd Mercedesa A M G G T trzy. I to jest tak naprawdę świetny materiał do analizy naszego tematu. W tym wypadku jednak zwróćcie uwagę nie na to, co dzieje się za przednią oraz bocznymi szybami, ale paradoksalnie w środku tego pojazdu. Aby lepiej to zobrazować, utnijmy materiał na tej wysokości. Gra świateł i cieni, elementy krajobrazu dynamicznie rzucające cienie na wnętrze, zmieniające się położenie samochodu względem słońca, poddawane przeciążeniom elementy kokpitu, drgające pasy bezpieczeństwa, elementy wyposażenia. W końcu punkt centralny i główny aktor, a więc ręce kierowcy, nerwowo, ale niezwykle pewnie walczące z każdym zakrętem, pojazdem i nierównościami toru.
Zauważcie, że oglądając ten materiał nawet w sytuacji, kiedy nie widzimy trasy, to co dzieje się przed naszymi oczami buduje poczucie ogromnej prędkości. Teraz natomiast zobaczcie, co dzieje się w analogicznej sytuacji w grze Need for Speed Payback dla przykładu. Co ciekawe, deweloperzy, starając się dodać tu dynamiki, popełniają kolejny błąd. Sztucznie zwiększają prędkość, z jaką porusza się samochód, ale tak naprawdę ogranicza się to wyłącznie do tego, że szybciej miga nam przed oczami obraz, a w środku wciąż mamy sielankę i niedzielną wycieczkę z teściową do kościoła. To wygląda tak, jakby na pojazd nie oddziaływały żadne prawa fizyki, a to właśnie głównie z prawami fizyki walczą kierowcy samochodów rajdowych. Z tą samą sytuacją mamy do czynienia w grze Grid Legends, a także Forza Horizon pięć przykładowo. Zestawmy sobie teraz te widoki i zobaczcie różnicę. W tych grach nie dzieje się praktycznie nic na tym polu. Jednak sprawiedliwie muszę przyznać, że przygotowując się do tego odcinka znalazłem dwie gry, których twórcy nie tylko bardzo dobrze rozumieją, o co chodzi w takich grach, ale całkiem nieźle uchwycili dynamikę pędu. Na myśli mam takie produkcje jak Assetto Corsa Competizione oraz Gran Turismo siedem. Problem w tym, że w obydwu grach nie jest to widok domyślny. No właśnie, dynamiczny widok z kokpitu w tych przypadkach jest standardowo wyłączony. Aby go włączyć, trzeba zrobić to z poziomu wyścigu, grzebiąc w odpowiednich ustawieniach, jednak jak najbardziej da się to zrobić. Zobaczcie, jak wygląda dynamiczna kamera w grze Gran Turismo siedem. Samochód podskakuje na wybojach, kierownica drży, kiedy pokonujemy zakręty i przejeżdżamy po nierównej nawierzchni, a cała konstrukcja poddawana jest realistycznie wyglądającym prawom fizyki. Kawał naprawdę świetnej roboty. Podobnie jest także w Assetto Corsa Competizione. Jednak nie tylko efekty wizualne związane z wnętrzem kabiny budują ten charakterystyczny efekt pędu. Kolejną sprawą jest ogólna fizyka pojazdu, detale graficzne w trybie trzecioosobowym oraz szczególnie udźwiękowienie. I tutaj za przykład niech nam posłuży materiał zaprezentowany przez studio Turn ten, na którym zobaczyć możemy pewną zajawkę najnowszej ich gry zatytułowanej Forza Motorsport. Wprawdzie jest to materiał marketingowy promujący tę grę, ale już teraz możemy wyłuskać tu kilka bardzo interesujących rzeczy. Po pierwsze, detale wpływające na imersję.
Advantage of the Xbox
Series consoles. This is the most technically advanced racing game ever made.
Ciekawostką w tym przypadku ma być osadzanie się brudu oraz tworzenie się rys na karoserii w sposób nieprzypadkowy. Jak informują twórcy, brud będzie gromadził się w miejscach zgodnych z aerodynamiką danego pojazdu, a więc w miejscach, w których w rzeczywistości by się gromadził na pędzącym samochodzie. Zobaczyć to możecie na tych ujęciach. Kolejna sprawa to zaawansowana fizyka zawieszenia i samego układu jezdnego. Jak mówi o tym jeden z twórców, samochód będzie zachowywał się zgodnie z prawami fizyki. Mało tego, na sposób jego prowadzenia będzie miała wpływ temperatura toru powiązana z pogodą, a nawet występująca okazyjnie w określonych miejscach różna chropowatość asfaltu. Brzmi naprawdę ciekawie.
Dynamic track temperatures, wet driving surfaces, and rubbering in ensure that no two laps ever play the same.
Dodatkowo, gra zaoferować ma niezwykle efektowne i realistyczne udźwiękowienie.
Deliver a new level of sonic depth and authenticity for our players. Modifying car parts like your exhaust and turbo change the car sounds in Forza Motorsport, just like it would in the real world.
Deweloperzy odpowiedzialni za dźwięk ponoć odwzorowali wiele prawdziwych ryków silników, a także dodali wiele efektów towarzyszących w momencie, kiedy pojazd porusza się z dużą prędkością.
Every car now has a variety of sound possibilities based on the parts you install. Hardware accelerated polishing ensure the uses how sounds in Forza interact with space, dynamically adapting to its surroundings and creating a realistic and detailed soundscape.
Są to takie detale jak dźwięk pracującego zawieszenia, dźwięk opon podczas pokonywania nierówności, czy ostrego wchodzenia w zakręty. Małą próbkę usłyszeć możecie dokładnie w tych miejscach. I tak oglądając materiały, które w założeniu mają reklamować tę grę, trochę odnoszę wrażenie, że studio ponownie włożyło ogrom prac w jakość grafiki ogólnie, a nie pokazało tak ważnego elementu każdej gry wyścigowej, jak widok zza kierownicy. No dobra, mamy ten krótki fragment, ale tak naprawdę niewiele nam to mówi. I trochę szkoda, że studio nie pokusiło się o choćby kilkusekundowy gameplay z wnętrza wybranego pojazdu, coś na zasadzie tych widoków z maski. Choć z drugiej strony, to właśnie widok z maski, jaki zaprezentowano, całkiem sporo pokazuje w kwestii fizyki pracy zawieszenia i ogólnej dynamiki. W tych konkretnych przypadkach wygląda to całkiem nieźle i podoba mi się animacja mechanicznej regulacji dolotu powietrza do silnika. Drobny, ale bardzo klimatyczny detal.
Modifying car parts like your exhaust and turbo change the car sounds in Forza Motorsport, just like it would in the real world. Every car now has a variety of sound possibilities based on the parts.
Tak na marginesie. To nie wydaje wam się dziwne, że przy okazji prezentacji gry wyścigowo-samochodowej twórcy poświęcili czas na prezentację trawy i faktury gumowych słupków, a nic nie wspomnieli o najbardziej immersyjnym stylu rozgrywki, a więc zza kierownicy. No cóż, podsumowując, to zauważyłem, że nie tylko studio Turn dziesięć, ale tak naprawdę większość firm tworzących gry tego gatunku, o ile przywiązuje ogromną uwagę do jakości grafiki, w tym otoczenia, drzew czy małych budynków, tak nieco po macoszemu traktują poprawne uchwycenie prędkości, z jaką poruszają się samochody. Nie chodzi mi wyłącznie o gry symulacyjne, ale także arkadowe, bowiem niezależnie od stopnia trudności w sterowaniu, efekt powinien być zawsze immersyjny.
Wiecie, być może są to tylko moje fanaberie, być może większość z was woli jednak statyczne wnętrza pojazdów, ponieważ mogą mniej rozpraszać dla przykładu, bądź gracie używając widoku z zewnątrz, jak najbardziej to rozumiem. Ale niezależnie od naszych preferencji wydaje mi się, że ten gatunek gier rządzi się nieco innymi prawami. To są gry zorientowane wokół samochodów i przyjemności z jazdy, walki z torem, z przeciwnikami, gdzie piękne widoki za szybą to sprawa ważna, ale tak naprawdę drugorzędna. Mam więc ogromną nadzieję, że nowa Forza Motorsport podejdzie do tematu uchwycenia pędu i fizyczności maszyn tak samo profesjonalnie jak do implementacji ray tracingu, fotogrametrii i budowania pięknej roślinności.
Push it on a little more. I'm the girl you die
Trzymam ogromnie za to kciuki i liczę na ciekawy materiał z rozgrywki już wkrótce.
Teeth on my neck. Kiss me, I'm a nervous wreck.
Dajcie jednak znać, co wy myślicie na ten temat. A z mojej strony to wszystko na dzisiaj. Dzięki serdeczne za uwagę i do zobaczenia już wkrótce. Trzymajcie się. Cześć!
Why keep me standing over here? I'm purring like a cat. Oh, what you looking at? What, what you looking at? I'm irresistible. I'm deadly like that. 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 Would you come and get me, boy? I'm deadly like that.